I witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kokolino osiem, a w dzisiejszym odcinku wam pokażę mega fajne solo kopiowanie, tym razem nie pojazdów, a motorów, więc zostawcie suba, łapy w górę, wpadajcie na Discorda, który jest w opisie, wpadajcie też na Enebę, przy rejestracji z mojego linku macie jeden euro na start, więc mega, mega fajnie, ale dużo osób z was ogląda, nie subskrybuje, więc jeszcze raz przypomnę o zostawieniu suba oraz łapki w górę na kanale. Dobra, kopiowanie jest bardzo, ale to <laughs> bardzo, bardzo proste. Wystarczy mieć mobilne centrum operacyjne w bunkrze oraz siedzibę klubu z mechanikiem i pojazdem na straty. Pojazd na straty musimy mieć w siedzibie klubu, sesja musi być dla zaproszonych. Potrzebujemy w bunkrze pojazd, który możemy kopiować. W tym wypadku to jest jakiś Sanctus Halloween. Polecam jakieś tam od Beniego albo z Areny War, bo są po prostu najbardziej wydajne. Bo płacimy za pełni pojazdu, a nie za tylko tuning. Dobra, podjeżdżamy bardzo, bardzo blisko, bardzo, tak żeby się wyświetliło w górnym lewym rogu. Czekajcie, cofniemy sobie i damy do przodu. O, w lewym górnym rogu musi się pojawić komunikat o wjeździe. Wybiegamy sobie teraz z bunkra i lecimy do siedziby klubu motocyklowego, gdzie mamy pojazd na straty. W siedzibie klubu ogólnie tak napomknę, że polecam albo się teleportować, albo używać pojazdów z Security typu Buzzarda, albo jakichś innych, bo nie możemy używać jakby podczas robienia tego kopiowania swoich pojazdów, bo jakby użyjemy swojego pojazdu, pojazd z bunkra wam zniknie. Dobra, jesteśmy już w siedzibie klubu. Podbiegamy do samochodu, który możemy stracić, samochodu, <laughs> motoru, który możemy stracić, przepraszam. Przyzwyczajenie. Klikamy strzałkę w prawo, żeby wjechać do mechanika i zmieniamy tutaj byle, byle co. Dobra. Dobra, zmienimy sobie, nie wiem, silnik na, nie wiem, albo hamulce, nie wiem, byle co po prostu sobie zmieniamy i wychodzimy. Wyjeżdżamy od mechanika. Jeżeli już wyjedziemy od mechanika, schodzimy, nic nie klikamy, nic nie zmieniamy, nic tutaj nie przemieniamy, po prostu wychodzimy sobie od razu i lecimy sobie do bunkra. Jeżeli wszystko dobrze się udało, to wasz motor powinien stać identycznie, jak go zaparkowaliście. Ja jeszcze raz przypomnę o zostawieniu suba, suba łapy w górę, bo wbijamy dwadzieścia pięć tysięcy subskrypcji do końca wakacji. Dobra, wbijamy sobie teraz na motor i jak będziemy wsiadać, od razu spamimy strzałkę w prawo, żeby wjechać do mobilki. Dobra, klikamy OK. Jeżeli macie jakiś tam samochód, motor w mobilnym centrum operacyjnym, spoko, nic nie szkodzi, po prostu klikamy sobie OK, żeby go przenieść, bo teraz on się jakby przenosi do tego. Teraz sobie po prostu wsiadamy na motor, wyjeżdżamy sobie z mobilnego centrum operacyjnego, nie trzeba, ale dla przezorności można, bo nie zawsze kopia się wczytuje w siedzibie. Siedzibą klubu motocyklowego wbijamy i od razu nam się ukazują dwie piękne kopie, bo już robię to jakby kolejny raz, żeby sprawdzić na pewno, czy to działa, bo wiecie. No a i tak napomknę, bo dużo osób pyta, skąd mam glitche. Mam glitche z kanału Hunter Clan. Jak nie zapomnę, przypnę go gdzieś w opisie, a jeżeli nie, to wpiszcie sobie po prostu na YouTubie Hunter Clan. Jeżeli ktoś zna angielski, ogarnia go chociaż na poziomie, nie wiem, minimalnym, to powinien skojarzyć mniej więcej albo coś. Albo jak nie, to z Google tłumacz, nie wiem, po prostu polecam. Dobra, nieważne. Lecimy sobie.
No i elegancko, tam gdzie był pojazd na straty mamy Sanctiusa kolejnego już <laughs> trzeciego, mamy jednego, drugiego i trzeciego, elegancko. Jedną kopię możecie sprzedać za pełną cenę, resztę już niestety nie, bo po prostu to nie jest pojazd od Beniego ani z Areny Wojny. Więc zostawcie suba, łapę w górę i elo widzowie!